Jak zrobić herbatę na stan podgorączkowy, przeziębienie i grypę? I tak, mamy garnuszek, jakiś nieduży. Do garnka wlewamy litr wody. Wodę podgrzewamy do momentu, aż zacznie lekko bulgotać, ale nie wrzeć. Widzę już, że delikatnie zaczynają się robić bąbelki, więc tak, dorzucam jedną cytrynę, jeden plaster jabłka suszonego, jeden większy plaster imbiru, malutką garść żurawiny suszonej i 3 goździki. Całość gotuję przez 15 minut na najmniejszym ogniu. Po tym czasie dodaję łyżkę pokrzywy, łyżkę tymianku, małą łyżeczkę melisy oraz łyżeczkę szałwii. Całość mieszam i gotuję kolejne 15 minut. Następnie po tym czasie dodaję łyżkę miodu, 3 łyżki syropu z pomarańczy, oraz 3 łyżki soku z aronii. Wszystko mieszam. Wyłączam kuchenkę i zostawiam na 5 minut, by zioła i owoce mogły sobie spokojnie opaść na dno. Wszystko nam już ładnie opadło. I na koniec, wykorzystując sito i gazę, przelewam herbatkę do szklanki. I tak się prezentuje nasza herbatka.